Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Supermarket Simulator z naszego motylka. E, znowu jej zablokowałem. <laughs> No, no dobra, otwieramy sklep. W dzisiejszym odcinku próbujemy kolejną licencję, tylko nie wiem, czy by tutaj nam się zamrażalnik zmieścił, jak nie, to tutaj może troszkę kasy przesuniemy. E, w ogóle hearing. No, myślałem, że już byśmy mogli, no nawet byśmy zaraz będziemy mogli czwartego, znaczy się kasjerów na razie nam nie brakuje. Ja, ja sam jestem kasjerem i to wystarcza, no. Zapsoda, zap, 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 zap pewnie dołożyli, ale... Bierze pan zapsoda? Dobrze, dzisiaj spróbujemy też zrobić naszą wystawę cen. Tylko tak, ja muszę sprawdzić, chyba na mące najbardziej zarabiamy, co nie? Jedna mąka kosztuje niecałe siedem dolców. No, sprzedajemy jedną. Wychodzimy dużo na plus. Ym, no, i to naprawdę na plus. Dziękuję bardzo. No, no dobrze. No albo jednak nie, no bo w sumie jak mamy z tego takie, takie duże zarobki. O, pani już bierze. A czekajcie, ile to kosztuje? Dobrze. Damy cztery, albo nie. Bo to jest tak naprawdę dobra cena. Nie będziemy nic zniżać tam. Co tam nas to? Papier toaletowy, krecik, krecik, o krecik. Musieliśmy krecika dołożyć. No dobra, tak zwane wszystko tutaj już mamy. Dobrze. O, już dzień dobry. pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć. Dziękuję bardzo. Okej. dwadzieścia. Dobrze. Dziękuję bardzo. Życzę miłego. O, już, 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 już. sześćdziesiąt, dobrze. Bardzo panu dziękuję. Panu też. Dzień dobry. Dziękuję. No dobra, mamy już coraz więcej pieniędzy. No, tutaj niech oni sobie roznoszą. No co, jaki problem? Kurde, nie mogę. Nie mogę zamknąć? Ja cię. No nie mogę.
Dobrze, proszę. Idziemy dodać to, pomog-, pomogę im. O, dobrze. Tak szczerze, tak szczerze im troszkę nie pomogło. Kartą będzie... Dobrze. Dziękuję. Mhm. Dziękuję. Dziękuję. Pan jedną kawę kupuje, naprawdę. Może tą kawę podwyższyć? Jednej nie zarabiamy. Nie no, nie podwyższamy, bo i tak jest droga. Dziękuję. Pablo Sugar, Pablo Sugar, Sugar, Sugar. A dobrze. Wiecie co, ja domówię już te produkty, żeby potem nie było. Hmm. Żebyśmy potem niczego mi, mi tutaj nie brakowało. No, potem nie mogę na licencji się skupić. Raz, dwa. Mhm, tutaj wszystko gra. Może to i to może trzeba domówić jedynie. Tutaj to też już wszystko, a tam ile mamy? No mamy. Ej, no na razie żadnych takich rzeczy ważnych nie potrzebujemy za dużo. Tylko tyle musieliśmy zamówić. Już. Znaczy czekolady pan tylko kupił. Dobrze. dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt. Bardzo dziękuję. Dobrze, ja niech już donoszą. Ja też już pomogę. Jak już mogę. Ale mi się zrymowało. No dobrze. Dziękuję bardzo. Tutaj będzie kartą. I oczywiście, że jest już adwent dzisiaj. To będą dwa odcinki. Jeden z supermarketu, jeden z Robloxa codziennie. Ale tylko na adwent. Tylko na adwent. <laughs> Tylko. Bo no to jest ciężko się wyrobić, naprawdę, z tym nagrywaniem i ze wszystkim. To jest ciężko. No ale te dwadzieścia cztery dni powinienem sobie dać jakoś radę. trzynaście trzydzieści pięć. Dziękuję bardzo.
Okej, ojej, nie, nie pięćdziesiąt, no. No i tutaj idzie pani do nas. Coś to, ta zapsoda strasznie schodzi. No. Bo oni strasznie, jak już ją biorą, to strasznie biorą jakieś zapasy. Jakby miało w naszym sklepie tego zabraknąć normalnie. No. I wszystko wiadomo. trzy pięćdziesiąt pięć, no. Papieże. No, mówiłem, że trzy. <laughs> Mówiłem, że trzy. Zawsze biorą. No i patrzcie, oni są już zablokowani. Mhm. Mhm. Dzień dobry panu. Kartą siedemdziesiąt osiemdziesiąt pięć. Pablo Sugar ile? trzydzieści sześć. Pana wyniosło siedemdziesiąt. Chciałem dać mniej. No dobra, mamy w połowie dwudziesty piąty level. Bardzo fajnie. No dobrze. Check po... No, cola soda is too expensive. Cola soda? To nie ta, co nie? Soda. Co? Za droga. Weź pan się. Opanuj. Bo inni jakoś kupują i nie, i nie narzekają. Jak za drogie, to no to nie wiem. No to proszę nie narzekać, tylko nie kupować, no. Jak w sklepie jest coś dla mnie za drogie. No to ja nie narzekam. <laughs> Ja nie biorę tego. No. A pan to od razu narzeka. Ups, dziewięćdziesiąt pięć. No już tam trzeba pomóc. pięćdziesiąt jeden, czterdzieści pięć, dobrze. Już pomagam. Mhm. Dziękuję bardzo. Dobrze, mamy już dziewiątą. Fajnie, fajnie. Nasz motylek się totalnie nie świeci w ciemności. No. Ile mam jeszcze klientów? Raz. Jednego klienta mamy. To wszyscy? Dobra, daj pana już cię. Daj pan, ja już się. Ja już pana skasuję. pięćdziesiąt trzy dziesięć. No, no i widzicie. Koniec dnia. Myślę, że będziemy mieli full kasę. E, aha, no dobrze. E, Zapsoda. O, nareszcie podwyższyło się. Ojojojojoj, sześć. Jakie sześć, co ja gadam? Trzy. No albo nie. Oni tego, oni i tak to kupią, więc cztery. Dobrze. E, mamy, mamy, okej, trzy i pół tysiąca. Podoba mi się.
Yy, tylko nie wiem, jak nasz stan magazynowy. Bo jak po stanie magazynowym będzie istna tragedia, to ja nie wiem. Raz, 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 raz. Okej, raz, raz. Też niech będzie raz. Raz, dwa. Raz. No dobrze. Raz, raz. To raz. Tu jaja wewel. No dobra. Tyle. Dobra, jeszcze domówmy te trzy rzeczy. Nawet cztery, a nawet pięć. Dobrze. Mamy dwa tysiące siedemset. No dobra. Tylko tak, licencja jest za ile? Za sto. I tak, to jest potato bag. O nie. Mamy potato bag. Kurde, na potato bag to znowu cała półka musi iść. No dobra. Co my tam mamy dalej? Butter. Dobra, masło, cereals, chicken. No dobra, tak to inne mamy rzeczy. No dobrze, czyli musimy mieć przynajmniej tak. Mm, jedną freezer, można jakąś dłuższą w sumie kupić. No zobaczcie, żeby mieć, to musimy tak, to i jeszcze jedną osobną półeczkę, czyli sześćset tyle. No dobra, i zostaje nam dwa tysiące. A, plus do magazynu. Bym zapomniał. No nie, no to powinno nam zostać. No bo tak to to widzowie nic nie zostanie, no. No, no, bo- no dobra, no to kupujemy. A, wiecie, no dobra. Kupmy. Ich już zablokujemy, żeby nie nosili. Kupujemy licencję i mamy siedemset złotych. I musimy domówić. No dobrze, już mamy bardzo dużo produktów, więc fajnie. Yy, o, to są tylko... Dobra. Na razie wszystkiego po dwa. To chodzi... O nie, no pięćset złotych. No, strasznie są drogie te produkty. Eee, aha, no dobrze. A, to, to, to do magazynu idzie. Aha, czyli nie mamy... To pójdzie sobie tu. No nie no. O, dobra. Teraz będzie git. Okej.
I teraz wszystkie te rzeczy. Tu już ustawiam, o nie, ten dział. To musimy już przesunąć. Ale co tu nie pasuje? O. Czy to się zmieści? No nie, no ale... No, pasuje. No nie, no. To jest tak duże. No nie, no, no minimalnie nam się to nie mieści. No teraz. No nie, no, no. Ja nie mogę. Idziemy z tym tu. Teraz już się pomieści wszystko. Dobra. E, czy coś tu... A, dobra. A, bo jeszcze nie, bo jeszcze nie mamy tej zamrażarki. O. Czy ona się tu zmieści? Nie zmieści. No dobra, no to zamrażarka będzie tutaj. Koło samoobsługowych kas. I na pewno kurczaka musimy dać tutaj. To wszystko? Dobrze. Fajnie. Podoba się mi. Yy, ile? A, no to będzie dziesięć za kurczaczka. No dobra. Papier to to nam się nie przyda. O, potato. Dobrze. Tutaj dla nich cała półka dla potato. U, dobrze. Sześć. Mam nadzieję, że nie będzie za drogie. Nie no, to są jaja wewel. Tylko teraz znajdź te prawdziwe produkty. No nie wiem, gdzie to... Oj, dobra, mamy frytki. Frytki. Dobrze. Mhm. Widzowie, gdzie to jest? To są chyba nowe płatki. Tak? Tak, są nowe płatki. Je damy tu. Ich nie było. pięć sześćdziesiąt. Dobrze. Yy, no i jeszcze tu trochę jakichś rzeczy powinno być. Kurczaka na razie zostawimy. No. No ile tego? O, dobra. Pizzy nie możemy na razie niestety. Wielka szkoda. No tutaj kolejna pizza. Tu A co to? A, masło, dobra. To lodówkę to chyba mamy. Tak, mamy. Na szczęście. Wiecie co? O, zaznaczymy to tak jednym. Żeby było. A w sumie mamy drugi, więc od razu to się uda. Dobra, dokładamy masła. Dobrze. Jeszcze cena. No dobra, trzy. Niech będzie trzy złote. No i poczekajcie, no to co tam jeszcze było, bo w tej naszej licencji to mam, to mam. A to już wszystko. A, no, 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 nie, nie mam, no nie, nie mam tyle hajsu, no. Dobra, wiecie co? Bank. Bierzemy pożyczkę, bo mi jest potrzebny po prostu, no, kolejna. A to jest mi kolejne potrzebne. No. Yy, mamy. Tylko pytanie właśnie, gdzie my ją teraz wciśniemy. Dobra, tu ją wciśniemy. Będzie syf i tyle. Yy, no bo właśnie nie mam gdzie pizzy położyć. A pizza przecież musi być. Dobrze. Mamy. Nie, no wiecie co, dobra. Już nie róbmy takich cyrków. Zamawiamy kolejne. Tak, bo... Yy, no bo tak. Żeby było. Bo nie wiem, gdzie ja w sumie to wcisnę. Tego nie przemyślałem. Yy, tego znowu nie przemyślałem, ale git. Kasę trzeba będzie troszkę odsunąć. Dobrze. No. I teraz po prostu tutaj damy zaraz... Gdzie są frytki? O, mamy kolejne te ziemniaki. Tylko nie wiem, gdzie mamy kolejne frytki. Bo mi się na razie, ja chcę frytki. O, mamy, dobra. Po prostu tu będzie od frytek zamrażarka. Tam będzie od kurczaka. No. A, bo my nie ustawiliśmy jeszcze tego całego, no. No dobrze. Teraz kurczak. O, no. Tutaj kurczak. To ustalamy jeszcze ceny.
Za pizzę będzie pięć sześćdziesiąt. A tutaj za frytki to mamy sześć sześćdziesiąt. No. No okej, tylko teraz trzeba to do magazynu. Znaczy to, co zostało bardziej. Nie to, co jest. A bardzo mało zostało, chyba nic nie zostało. Więc trzeba domówić. Po jednym. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, czyli nie możemy. A, bo poczekajcie, bo my, co my już mamy? My mamy pizzę, tak? No to pizzę trzeba. Pizza. O. A, bo pizza taka droga. O. No. Dobra, no i ziemniaki. No dobrze. Oczywiście ziemniaki to później się zrobi. Na razie to też musimy mieć całą półkę wypchaną. No i gdzie to teraz jest? Dobra, kurczak. Mamy kurczaka. To kurczak jest tu. Mm. Frytki. Okej. No dobra, i dajmy jeszcze tu. Dobrze, i mamy całą półkę. Tylko nie no, najgorzej to z tego szukać, wam powiem. O dobra, mamy tutaj masełko. Mhm, mhm. Kurczę, gdzie ale? To musi gdzieś być tutaj, tylko ja pewnie nie widzę. Ej, no postaw to, o, mamy. I jeszcze jedno powinno być. Tylko pytanie co? To je, a, no to jeszcze potato bag. No dobra. No i to by było chyba wszystko na ten odcinek. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!